Cześć, to znowu ja, Karola. Tylko o, nie zgadnijcie na koncie jakim. Innym czy tym samym? Pewnie, że innym. Znów nagrywam sama, samotnie. Niedawno co gadałam z kuzynem, który ma pięć lat. Hmm. Jem płatki, mam kolację, zrobiłam sobie przed chwilą. Za sześć dni jadę nad morze i mnie nie będzie czternaście dni. To już mówię. Bardzo będę za wami tęsknić. I pozdrawiam moją koleżankę Paulę, znacie ją? I Asię. Nie wiem, co tam dalej. Na, jestem na innym koncie. Marin, <laughs> Merinda jeden dwa trzy jeden dwa trzy. Oto ja. Ma, jestem V I P-em, tylko jestem super V I P na tydzień. O, jeden mecz jest. Został. Dzisiaj się przy-, mogę y, przebrać. Albo nie, nie przebierać się za ładnie. Czekajcie. Kurde. Nie, nie, nie. No to tak nie zmieniam sobie makijażu, bo ładnie i tak wyglądam. Mm, może dzisiaj poczatujemy. Dobra. Wchodzimy na czat. Mm, o, prezencik. A niebieski. Mm. A chodźmy do centrum. A już mówię, nie mam tu zwierzaka, bo wydałam na ciuchy. Oj, sorry, że tak cichnę, ale jak widzicie, kiedyś udało się strzałkami chodzić, ale już zmienili to. No.
O, skumali. A. Dobra. Dobra. Tak przystojnie. No, zapiszcie ją Anka zero dwa zero pięć. To ja. Dobra. Um, rzutko. Zdradzisz mojego chłopaka? Jak myślicie? No, zdradzę go komuś. O, no dziewczyna. Nie, nie wiem. Mm. Może coś porobimy innego, nie wiem. O, nagrywamy już cztery minuty i parę sekund, nie wiem ile. Aha, czterdzieści sekund. Co tu porobić? Nudzę się strasznie. La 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 la. Mhm. A moneta, czemu on nie bierze monety? Ale mi zostawia. Zbierz monety. No. Zarabiam tak. <laughs> Tutaj kliknij, by zarobić dziesięć star. No ale co zarobiłam normalnie. Um, um, nie wiem, o co jej chodzi, nie powiem jej, ile mam lat, na pewno. Idziemy se połazić. Połazimy se strasznie. E, uwaga, to no nie nowoczesne. W następnym filmiku będę śpiewać. Będę śpiewać, tak, zgadniemy. Zobaczycie, jaką piosenkę, na razie wam nie mówię, to ma być niespodzianka. Powiem wam. Powiem wam.
W następnym odcinku. Na razie kończę, na następny raz będzie więcej do robienia i do tego, a na tym koncie. Pa, pa.